Jest z nami trener Marek Łukomski i Frank Gaines. Panie trenerze, proszę o kilka słów komentarza po meczu.
Dobry wieczór Państwu. Na wstępie chciałbym pogratulować drużynie Stelmetu kolejnego zwycięstwa w lidze, jak również dobrego meczu w Eurolidze. Natomiast my tu przyjechaliśmy z jednym celem, tak jak każdy mecz, przyjechaliśmy tutaj wygrać i ja powtarzam moim zawodnikom, że to nieważne, czy gramy ze Stelmetem, czy z Siarką, my musimy w każdym meczu grać o zwycięstwo. Dzisiaj staraliśmy się na tyle, ile mogliśmy, natomiast z taką klasową drużyną jak Stelmet, jeżeli daliśmy im dwa razy zrobić przewagę dwudziestu punktów, no to ciężko tutaj o, czym, o czymkolwiek myśleć. Dobre jedyne co jest to, to, że wróciliśmy do gry dwa razy i nie poddaliśmy się, walczyliśmy do końca i myślę, że tutaj z, z uciechą może dla wszystkich ludzi, którzy tutaj przyszli, bo wynik do końca był sprawą otwartą. Dziękuję.
Uh, I feel like we um we, we had a bad to the end of the second quarter, I guess, and uh, if we would have played, I guess, like we played in the second half for the whole forty minutes, we probably would have came out with the win. But it just shows that we can play with any team in this league, and just gotta bounce back and get the win on Monday, next Monday.
Mieliśmy kiepski początek, kiepską pierwszą połowę. Na szczęście w drugiej połowie udało nam się wrócić do gry. Wydawało mi się, że mieliśmy nawet szansę na wygraną. Niestety nie udało się. Nadal pozostajemy bez wygranej i kolejna szansa w następnym meczu. Czy są jakieś pytania?
Oskar Masternak, Wspólna Pogoń. Panie trenerze, abstrahując trochę od dzisiejszego meczu, w poprzednim tygodniu krążyły plotki w środowisku, że Corey ma wrócić do Rosy, a, a w jego miejsce ma być sprowadzony nowy rozgrywający. Czy coś w tej sprawie się wyjaśniło?
Znaczy, to, to wygląda tak, że no zawsze po jakimś takim słabym meczu bądź jakiejś takiej mocnej porażce, tak jak to miejsce miało z Siarką, pojawiają się różne opinie. Jest coś na rzeczy, bo rozglądamy się za rozgrywającym, natomiast czy Corey ma pójść do, do Rosy, czy, czy gdzieśkolwiek, to, to nie wiem, bo jest też opcja taka, że yy, nawet jak przyjdzie nowy zawodnik, to yy, Corey zostanie z nami.
Mhm.
Najprawdopodobniej.
Okej, a w, czy w przypadku tutaj braku Urosza, bo to coraz, coraz kolejny tydzień już bez niego gramy, czy tutaj o środkowym też coś myślimy?
Nie, o środkowym nie, to jak już wcześniej gdzieś powiedziałem. Urosz ma być z nami w grze już na następny mecz z Treflem, dlatego tutaj nie ma sensu nawet cokolwiek szukać, modyfikować.
Okej.